Cześć, siemanko moi widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę pokazywać, jak zdobyć złote jabłko w Hello Neighbor 1, więc nie przedłużając, kontynuuję i lecimy. Staram się jak najszybciej zrobić te Hello Neighbor całe, no bo tak najlepiej robić jak najszybciej. Złote jabłko trzeba mieć odblokowany dostęp na dach, więc lecimy dalej. Gdy macie odblokowany dostęp na dach, musicie sobie skoczyć tutaj, tutaj. I teraz uwaga. Wchodzicie sobie na dach i ja wam pokażę, gdzie wy musicie skoczyć. Musicie mieć na pewno parasol, bo bez parasola to nie robota. Nie da się inaczej tego zrobić. Gdy macie już swój parasol, tam macie taką platformę. Pewnie po co ona jest? Po co to komu? Ale tam jest właśnie nasz nasionko i one będzie tutaj umieszczone. Tutaj na tym krześle, na poduszce, tylko nie bierzcie krzesła, bo nie wiem, co się stanie wtedy z nasionkiem. Bierzecie sobie to, prawie. Bierzecie sobie to nasionko i zasadzacie je sobie tutaj. L1 klikacie i one będzie sadzone. I teraz tak, potrzebny wam jest czajnik, który macie w domu i potrzebujecie po prostu podejść do kranu i zalać go wodą. Jak będzie wam robić tak, to oznacza, że jest w nim już woda. Bierzecie i tak lecicie dwa razy, aż nie wystanie wam taka czerwona ala kulka, że to tak nazwę. Podlewacie sobie drzewko, podlewacie tak dwa razy, aż, znaczy nie dwa razy, aż wyrośnie wam czerwona taka tutaj kuleczka. I wtedy ona będzie rosła i najlepiej wtedy podłożyć zielony gramofon, żeby to szybciej rosło. I to jest właśnie najcięższe trofeum, bo musicie czekać 4 godziny, żeby zdobyć złote jabłko. 4 godziny. To jest najrzadsza rzecz w grze i w ogóle ciężko. Niektórzy nie chcą jej w ogóle robić, ale jak chcecie mieć trofeum, to polecam wam je zrobić. Dostajecie złote jabłko. I które? I drzewo? Wasze te drzewo, co wy tam macie. Daj mi coś. Telewizor. Wasze te drzewo, jak już będzie Dwa razy większe od tego drzewa, które jest przed. To oznacza, że już wam za niedługo wyrośnie jabłko. Znaczy już wam powinno wyrosnąć, ale już tak jeszcze 5 minut taki będziecie mieli to złote jabłko. Czekanie 4 godziny i jeżeli chcecie, żeby wam to lekko, nie wiem, mi się tak wydawało, że lekko szybciej wtedy rosło. Bierzecie sobie gramofon, stawiacie go i puszczacie muzykę. Bo jeżeli macie abilitkę, to możecie sobie kucać. Aha. No i wtedy macie złote jabłko. Jeszcze omówię, jak dostać łom i to będzie na tyle. I jeszcze wszystkie poziomy osobne minigierki. Najcięższe. Rzecz bardzo ją unikałem. Ale chyba pokażę wam. Do tego jest wam potrzebny magnes, żeby coś w ogóle zrobić. Już wam mnie zaczął gonić. Ale wy się tym nie przejmujecie. Idziecie sobie. Nie. Też. Albo to było tu. To nie te. To też nie tu. Też nie tu. I gdzieś tutaj. Dobra, nie. Łap se kamerę, dziadu. Jest gdzieś na dworze. Pamiętam, że trzeba przejść tutaj. Nie tutaj. Chyba to nie tutaj. On jest tutaj. Odejdź. Bo ci zastrzelę tym.
Myślę, gdzie to było. Też nie tutaj. Gdzie to było? Ja cię kręcę. Gdzie to było? Tutaj jest ten pokój. Bo bawimy teraz w detektywa, gdzie to co było. Fuck. Fuck. Muszę zobaczyć. Muszę coś zobaczyć, jaki to był pokój. Fajnego sposobu nie ma. Coś spadło? Nie. Nie wiem.
I teraz, nie wiem, to powinno być tu chyba? Tak, tutaj otwieracie sobie to, naciskacie magnesem, że chcecie to wziąć. Najpierw musicie to wziąć łapką. Bierzecie w ten sposób magnesem. Co jest? Bierzecie to magnesem i idziecie z tym do schłodzenia. Neighbor mnie otoczył. Okej. Bierzecie sobie ten łom, idziecie z nim do wanny w swoim domu, która jest tutaj. Wkładziecie go, odpalacie wodę i on się wam schłodzi. I będziecie mieli łom w ten sposób. Bardzo proszę. Łom, który jest wam potrzebny do odblokowania jednej rzeczy w pokoju do piwnicy, jak się dostać. Zostało mi tylko omówienie danych poziomów w Hello Neighbor. Te co są, te takie double jump i te inne. I wtedy będę mógł zacząć finałowy, ponieważ ja już wam wszystko tutaj pokazałem, nie będę musiał wam tego pokazywać ponownie. Jak ktoś chce, to może sobie cofnąć po prostu i zobaczyć. Pokażę wam gameplay i jak przejść przez tą właśnie piwnicę. No a w tym momencie to dziękuję za oglądanie i w sumie to cześć, bo to wszystko. Więc zostało nam tylko minigry. I nagrałem 4 odcinki z Hello Neighbor, więc teraz 4 odcinki z FIFA lub z jakiejś innej gry. Więc będziemy tak lecieli regularnie. I potem jeszcze 2 i potem lecimy FIFA jako główną serię, bo teraz to było główną serią było właśnie Hello Neighbor, a teraz za niedługo się jeszcze kończy, to będzie nowa gra. Będę wam omawiać wszystkie minigierki, te, które są takie dosyć niezrozumiałe, to wam pomogę je omówić, bo reszta jest łatwa. I te niektóre co są tam, co lekko się nad nimi miałem problem, bo były bugi gry, no to pokażę wam je. Ale jedną grę, no po prostu nie, pokażę wam, jak ją przejść, ale jej nie przejdę, powiem wam, o co w niej chodzi, ale jej nie przejdę, bo jak mówiłem, no nie udało mi się jej zrobić, tylko brat mi pomógł i W ten sposób to zadziałało. Bo samemu nie potrafiłem zrobić, bo cały czas, ale to cały czas zginąłem, bo jakoś mnie zauważył przez plecy, więc... No w sumie to na tyle. Więc dziękuję i cześć.